Wilanów nam się rozwija w niebywałym tempie i obiecywaliśmy, że będzie linia tramwajowa, która będzie łączyła centrum z Wilanowem. No i właśnie wywiązujemy się ze swoich obietnic, ta linia powstaje. Przede wszystkim po to, żeby ułatwić mieszkańcom Wilanowa dostanie się do centrum, przyspieszyć to, bo już w 30 minut będzie można przejechać do centrum, więc realizujemy swoje obietnice, stawiamy na komunikację miejską. To jest nasz absolutny priorytet. Chcemy walczyć o czyste powietrze, walczyć z ociepleniem klimatycznym i po prostu ułatwić ludziom życie. Cieszę się z tego, że trasa na Wilanów przyspieszy możliwość dostania się do centrum, ale że ona będzie niesłychanie estetyczna, że będą to zielone torowiska, że zasadzimy 500 drzew, także przy okazji Warszawa nam wypięknieje.